Kolejna ulica, chodnik i ścieżka rowerowa w Działdowie zostały oddane do użytku. Na budowę ulicy Żytniej przeznaczono 1 400 000 złotych, ale po przetargu udało się tę kwotę obniżyć o prawie pół miliona.
Ulica została pobudowana od podstaw. Kolejna ulica, w której jest również ciąg rowerowy. To bardzo cieszy mieszkańców, którzy wręcz domagają się tego, żeby coraz więcej ścieżek rowerowych powstało. Ta ścieżka rowerowa, ona łączy się ze ścieżką w ulicy Polnej, zaczyna tworzyć pewien logiczny ciąg. Mam nadzieję, że niebawem uda się to zapętlić w jakąś całość. Udało się pobudować ponad 500 metrów chodników, ścieżki rowerowej i jezdni. Została ona wykonana z kostki, dlatego że jest to osiedle, które cały czas się rozwija i na pewno będą powstawały kolejne domy, które będą chciały się włączyć w infrastrukturę ziemną, stąd też zrezygnowaliśmy z asfaltu.
Warto dodać, że urzędnicy rezygnują z betonowania miasta. Począwszy od ulicy Żytniej, budowa każdej kolejnej będzie się wiązała z nasadzeniami drzew.
Są to akacje samoformujące, które wiosną będą kwitły, natomiast praktycznie one nie wymagają pielęgnacji. Przez 2 lata jedynie będziemy je podlewać i pilnować, żeby nie uschły. W momencie, kiedy coś się z jakimś drzewkiem stanie, ono zostanie wymienione i jest to kolejny taki projekt, prawda, zadrzewiania naszego miasta.
Dodatkowo cieszy fakt, że budowę omawianej ulicy powierzono działdowskiemu przedsiębiorcy.